Pracujecie za nasze! Pracujecie za nasze! Pracujecie za nasze!
Kamraci, i teraz uważajcie, kamraci.
Miejmy nadzieję, że niedługo w kamieniołomach będą robić za swoje.
Jak?
Miejmy nadzieję, że niedługo w kamieniołomach będą robić za swoje.
No właśnie, chyba problem polega na tym, że nie za nasz.
Nie, zaraz, zaraz, oni póki co granty
No a skąd oni mają?
Nauczą się.
Przecież my im dajemy.
Zostają skazani na dożywocie w...
Kochani, teraz kilka słów o doktor Dorocie Sienkiewicz chciała powiedzieć Agnieszka Kutułowska. Zapraszam. Dalej od głośnika, bo
Dzień dobry Państwu. Ja trochę historycznie chciałam, ja działałam od... Halo.
Bliżej buzi. Bliżej buzi.
Ja jestem byłą działaczką dosyć aktywną, byłam w zarządzie stowarzyszenia.
Zrób lewo krok.
Znam panią doktor Sienkiewicz od początku, od kiedy jest z nami.
Bliżej buzi. Mikrofon. Mikrofon bliżej buzi.
Tutaj większość z Państwa dopiero teraz w tej pandemii się obudziła i widzi, co się dzieje w tej sprawie, natomiast my jako stowarzyszenie i społeczność zgromadzona wokół stowarzyszenia i lekarze, którzy nas wspierali, walczymy o te sprawy od wielu lat. I wychodzimy na ulicę od wielu lat. I doktor Sienkiewicz jest jednym z pierwszych lekarzy, właściwie pierwszy, doktor Katarzyna Bros, doktor Sienkiewicz, to są lekarze, którzy po prostu położyli swoje głowy za nasze dzieci, za tą sprawę.
Za nas samych.
Już wiele lat temu doktor Sienkiewicz właściwie chyba straciła habilitację, tak?
Nie. Nie.
Doktor,
Nie stała przed komisją etyki.
ale skończyła tą, dali jej skończyć habilitację, czy nie?
Doktor Bros miała zawieszone prawo.
W każdym razie doktor Sienkiewicz po prostu położyła, wiedziała, że pod topór kładzie swoją karierę zawodową. Ona jest z nami od wielu lat. Od wielu lat walczy, kiedy ta sprawa była jeszcze niemodna, tak? I byliśmy naprawdę z wszystkich stron okładani. W tej chwili jest ogromne wsparcie społeczne dodatkowe i trzeba walczyć o tych lekarzy, którzy wtedy, kiedy to nie było jeszcze modne i nikt ich nie wspierał i nie było za nimi jeszcze paru więcej lekarzy, doktor Katarzyna Bros, doktor Sienkiewicz, to były po prostu, to były niezłomne lekarki. To byli ci, którzy wtedy już kładli swoje głowy pod topór, że tak powiem, systemu. Im wielki pokłon, im po prostu wielka chwała, dlatego że reszta dopiero poszła za nimi.
Brawo!
I to dopiero teraz, kiedy już jest praktycznie prawie za późno.
I teraz, co chciałam jeszcze powiedzieć? Dla mnie bardzo ważna sprawa, ja się w stowarzyszeniu zajmowałam głównie od strony prawnej różnymi takimi mykami. Bardzo ciekawe rzeczy udawało mi się ustalić i ustaliłam coś jeszcze. Wracając do okrzyku pana Jabłonowskiego, jeszcze przepraszam, panie wspaniały Wojtku Olszański, oni nie pracują za nasze i to jest właśnie w tym problem.
No właśnie.
Oni nie pracują za nasze. Oni dostają w kieszonki takie pieniądze, jakich nam się jako Polakom w ogóle nie śniło. Oni nie pracują za nasze i w tym jest problem. Oni mają nas głęboko, bo oni są tu ustawieni po wsze czasy przez system, przez ten system rockefellerowski. Ta medycyna to jest medycyna rockefellerowska, ludzie, to nie jest medycyna, to jest medycyna farmaceutyczna rockefellerowska i trzeba to mówić. To nie jest żadna medycyna. Nie ma żadnej przysięgi Hipokratesa. Ludzie, mówicie o przysiędze Hipokratesa. Nie ma.
Są śmiertelni! Są śmiertelni! Są śmiertelni! Są śmiertelni!
I o to toczy się walka. Oni nie składają żadnej przysięgi Hipokratesa. Ludzie, nie mówcie, że oni składają. Nie ma, nie istnieje. Dlatego, że przysięga Hipokratesa jest sprzeczna z medycyną rockefellerowską i nie mogą jej składać.
Ale składali, bo to są stare generacje, które tym ciągną.
To nie są... Nie. Nie.
Składali.
Nie. To jest przyrzeczenie lekarskie, które nie ma nic wspólnego z przysięgą Hipokratesa. Tam są takie, tam są dwa takie zdania, które wykluczają po prostu wykonywanie medycyny rockefellerowskiej w przysiędze Hipokratesa. Zainteresujcie się, ludzie, i nie mówcie, że lekarze składają przysięgę Hipokratesa, bo oni jej nie składają.
Siedzi.
Oni składają przysięgę rockefellerowską, farmaceutyczną. I tylko ci świadomi walczą o tą prawdziwą medycynę. Wara od Sienkiewicz! Wara od Sienkiewicz!
No i tak, pan Jabłonowski niestety nie pozwala panu człowiekowi powiedzieć. Jest to przykre.
Chciałam powiedzieć coś bardzo ważnego na temat sytuacji prawnej tak zwanych samorządów lekarskich. Chciałam Państwa poinformować po raz kolejny, bo mówiłam o tym już rok temu na manifestacji, że ta instytucja To znaczy sąd lekarski wmontowany w ustawę o samorządzie lekarskim to jest organ nielegalny. To jest organ przestępczo funkcjonujący. Nie ma takich sądów w polskiej konstytucji. O sądach lekarskich w ustawie o samorządzie lekarskim to jest po prostu do zaskarżenia do Trybunału. To nie powinno mieć miejsca. To nie powinno, ja Państwu przeczytam konstytucję.
Uzurpacja.
Sądy i trybunały. Sądy i trybunały. Artykuł 173 Konstytucji RP. Sądy i trybunały są władzą odrębną i niezależną od innych władz. Artykuł 174. Sądy i trybunały wydają wyroki w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. Sądy. Artykuł 175. Wymiar sprawiedliwości w Rzeczypospolitej Polskiej sprawują Sąd Najwyższy, sądy powszechne, sądy administracyjne oraz sądy wojskowe. Koniec i kropka. Nie ma żadnych pierdzielonych sądów lekarskich! To są uzurpatorzy! To są uzurpatorzy! Nie mają żadnej władzy sądowniczej! Są nielegalnym organem! Koniec i kropka!
Precz z medyczną inkwizycją! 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 Precz z medyczną
Trochę historii jeszcze.
Dobra.
Ustawa o samorządach lekarskich powstała... Będą wisieć! Będą wisieć!
Proszę Państwa, proszę o spokój! Proszę o spokój! Panie Wojtku, niech pan da wreszcie powiedzieć kobiecie do końca.
Spokojnie, spokojnie.
Ustawa o samorządzie lekarskim powstała na pniu, proszę państwa, zaraz jak tylko okrągły stolec się zawiązał. Natychmiast pierwsze co zrobili, zrobili sobie ustawę o samorządzie lekarskim, ale problem polega na tym, że w 97, kiedy weszła ta konstytucja, do której tam co o niej sądzimy, to o niej sądzimy, ale ona weszła i jest. Od 97 roku ten organ jest nielegalny, funkcjonuje nielegalnie, przestępczo i powinien być zdelegalizowany. Ile lat temu, proszę państwa? 24 lata temu to gówno powinno być zdelegalizowane.
Kochani, doktor Sienkiewicz, doktor Piotr Osudowski, zapraszamy tutaj.
Zapraszamy was tu, kochani.
To prosimy panią.
Czy ktoś nam powie, jakie są wnioski? Mamy tu mikrofon. Doktor Dorota Sienkiewicz, kochani.
Torba.
Proszę. A doktor...
Słuchajcie, dziękuję. To też dzięki wam odroczono rozprawę. Słuchajcie, mecenas Tetela jest genialny. To dzięki niemu odroczono rozprawę. Pokazuje w taki sposób prawo i łamanie tego prawa, że po prostu nie było innej możliwości. Także zobaczymy, co będzie dalej. Dziękujemy wam bardzo wszyscy, kochani.
To my dziękujemy.
Ale jest z nami też doktor Piotr Rosudolski, którego dzisiaj też postawiono przed sądem. Prosimy o kilka słów.
I co?
No, proszę Państwa,
Cicho! Przepraszam.
jeżeli fakty są jednoznaczne, jeżeli fakty są przemawiające za prawdą, to nie mogło być innego rozwiązania. Rzeczywiście pan mecenas Tetela tutaj w bardzo dobrym świetle przedstawił naszą sprawę. Również pani mecenas, która mnie reprezentuje, też działała w bardzo dobry sposób i uważam, że jesteśmy na początku drogi, która będzie nas prowadzić tylko w jednym kierunku. W kierunku prawdy i w kierunku uwolnienia zawodu lekarza, tak, żeby każdy mógł leczyć i głosić swoje poglądy zupełnie swobodnie. Dziękuję bardzo.
Czy prawnicy zechcą się wypowiedzieć? Mecenas Arkadiusz Tetela? Jakiś komentarz dla nas? Tutaj cała Polska przyjechała.
Dzień dobry Państwu. Przede wszystkim bardzo dziękuję, że tak licznie przyjechaliście tutaj pod Izbę Łódzką. To jest miejsce dla mnie szczególne, bo w tej izbie mam przyjemność lub nieprzyjemność, to zależy, w którą stronę spojrzeć, drugi raz, ale biorąc pod uwagę Państwa liczne przybycie, to przyjemność występować w sprawie o poglądy, w sprawie nie dotyczącej błędu, tylko o poglądy.
Próbuje się dzisiaj lekarzy szykanować z uwagi na to, że wygłaszają oni albo organizacje, w których się zrzeszają, poglądy, które nie są akceptowane przez oficjalny samorząd. To jest prawnie niedopuszczalne. W sytuacji, kiedy te poglądy mają swoje uzasadnienie naukowe, coś takiego to jest rodzaj cenzury prewencyjnej. To jest bardzo istotne, żebyśmy na to nie pozwolili, żebyśmy wskazali, że chcemy lekarzy wolnych, środowiska lekarzy, które będzie mogło leczyć, a nie ślepo stosować procedury. Dzisiaj przed sądem na posiedzeniu jawnym wskazywaliśmy sądowi, że nie jest prawdą, że z uwagi na dobro wymiaru sprawiedliwości to ten sąd został prawidłowo wyznaczony do osądzenia sprawy. Dlaczego? Część pism informujących o działalności lekarzy zrzeszonych w tutejszej Stowarzyszeniu Lekarzy pochodziło z tutejszej izby, od władz tutejszej izby. Więc bardzo nas jako prawników zaskoczyło, że z uwagi na dobro wymiaru sprawiedliwości wskazuje się do osądzenia sprawy sąd, którego przełożeni piszą pismo do naczelnego rzecznika, wskazują, że ci lekarze zachowują się w ten czy w inny sposób. Dokładnie powinno być odwrotnie. Z uwagi na dobro wymiaru sprawiedliwości i podejrzenie braku bezstronności, uzasadnione podejrzenie, powinien być wskazany właśnie inny sąd. I dzisiaj staraliśmy się tę kwestię przedstawić sądowi i sąd poniekąd się przychylił, bo postanowił zwrócić się do Naczelnego Sądu Lekarskiego, żeby rozpoznał ten wniosek. Stąd dzisiejsza rozprawa została odroczona i na razie nowego terminu nie wyznaczono. W każdym razie było was słychać, czuć było tą moc.
Brawo, brawo mecenasie! Brawo mecenasie!
Bardzo fajnie, że jesteście i myślę, że szczególnie potrzebują waszego wsparcia lekarze. Bardzo wielkie brawa dla tych lekarzy, dzielnych, odważnych, prawdziwych, naszych.
No i te podziękowania są potrzebne po tylu latach, powiem nawet tułaczki po sądach lekarskich.
Arek, jesteś jak bulterier!
Ale
Nie puszczaj! Nie puszczaj! Brawo!
Prosimy też panią mecenas, która broniła Piotra Rusinowskiego. Prosimy też o komentarz, proszę.
Dzień dobry. Bardzo się cieszę, że Państwo tutaj są. Bardzo się cieszę, że posłuchali Państwo mojego apelu i tak fajne emocje gdzieś tam czuliśmy z Waszej strony. Może w pewnym zakresie gdzieś tam wyszło poza ten zakres, ale generalnie no dzisiaj bardzo się cieszymy, chociaż to jest tylko na razie taka wygrana bardzo częściowa, formalna, ale daje nam wreszcie możliwość podjęcia obrony jakiejś merytorycznej, więc mamy nadzieję, że jeżeli dzisiaj sąd tutaj lekarski postąpił zgodnie z przepisami, postąpił zgodnie z prawem, to być może będzie kontynuował tą dobrą linię i nadal będzie postępował zgodnie z prawem. I chciałam jeszcze powiedzieć dla wszystkich, że tutaj nie chodzi tylko o lekarzy. Tutaj chodzi o szerszą jeszcze wartość, jaką jest wolność słowa. I to jest bardzo ważne, żebyśmy nie pozwolili na to, żeby stał się taki wyłom dla tej wartości, jaką jest wolność słowa. Bo jeżeli raz pozwolimy na to, że ta wolność słowa nam gdzieś zginie i przestanie być najważniejsza, to już każdy będzie mógł być w taki sam sposób potraktowany. No brawa dla lekarzy, którzy mają odwagę stanąć za tą wolnością słowa i za naszym zdrowiem.
I wielkie brawa dla prawników, którzy ich bronią.